Alleluja.
Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto im się ukazali Mojżesz i Eliasz, którzy rozmawiali z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zabrał ich ze sobą, a właściwie zaprosił na najbardziej wyjątkowe doświadczenie i spotkanie. Zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Mówimy o górze Tabor, górze Przemienienia, bo tam, jak dzisiaj słyszeliśmy, przemienił się wobec nich. Moi drodzy, kiedy czytamy te słowa Ewangelii, to rodzi się takie pytanie, czym właściwie to przemienienie było? Jaki jest sens tego, co się tam wydarzyło? Bo przecież trudno to było opisać nawet uczniom, którzy przez Jezusa zostali zaproszeni i byli tego wszystkiego świadkami. Jedynie, co można powiedzieć, pierwsze, najważniejsze, to właśnie jedno: zachwyt nad Jezusem. Panie, dobrze, że tu jesteśmy.
Tu nam jest najlepiej. I moi drodzy, czy my też zaproszeni dzisiaj przez Pana Jezusa, bo nie przez księdza, nie przez papieża, biskupa, ale przez Jezusa jesteśmy zaproszeni do naszej świątyni. Jesteśmy tu tak blisko Jego samego. Czy możemy powiedzieć: Panie, dobrze, że tu jesteśmy? Dobrze nam tu być? Z pewnością tak. Każdy z nas mógłby to samo teraz powiedzieć, że nam jest dobrze, nie dlatego, że spotykamy się z bliskimi, że doświadczamy takiej wspólnoty Kościoła, wspólnoty wiary, miłości, ale przede wszystkim, że doświadczamy bliskości Jezusa. Moi drodzy, Martial Codou, taki francuski diakon stały, tak jak nasz Jan, diakon, posługujący chorym w diecezji paryskiej, wychowany był w bardzo religijnej rodzinie, bardzo pobożnej rodzinie francuskiej. Każda niedziela to Eucharystia, każda niedziela to przyjmowanie Komunii Świętej, spowiedź święta, co na warunki francuskie wydawało się być wyjątkowo czymś nadzwyczajnym. Ale kiedy dorósł, postanowił pojechać do Paryża, poszukać innego świata, świata wolności, jak potem powiedział, świata nowego doświadczenia, świata, w którym mógł się lepiej wykształcić, mógł zdobyć lepiej płatną pracę i tak dalej. Ale przy tym wszystkim nie zauważył jednego, że zaczyna tracić bliskość Pana Boga. Zaczyna zbliżać się do rzeczy, do tego świata, bardziej ich kochać, aniżeli tego, którego kochał do tej pory. Stał się nie tylko niedowiarkiem, ale także i głęboko niewierzącym człowiekiem. Ale spotkał w swoim życiu człowieka, który zaprosił go, przyjaciel, zaprosił go do pewnego wyjazdu na pielgrzymkę. Był bardzo zdziwiony. Ja, ateista, na pielgrzymkę? Chyba się pomyliłeś. Nie, ja cię zapraszam, jedź, chodź, zobaczysz fajne strony, góry. A gdzie chcesz jechać? Do Medjugorje, do Hercegowiny. No tam jeszcze nie byłem, pojadę. Moi drodzy, to są drogi Boże. Tam wchodzi do kościoła po raz pierwszy od, nie pamiętał dokładnie kiedy był ostatnio. I właśnie tam jest taki koszyk, w którym były karteczki z cytatami Pisma Świętego. Każdy może sobie zabrać, przeczytać, rozważyć, pomyśleć, co Pan Bóg chce dla niego powiedzieć w tej chwili. Ale on zaczyna się rozglądać po kościele, bo dowiedział się, że tam Matka Najświętsza przychodzi, że tam mówi o pokoju, a tu wokół tyle wojen, tyle niesnasek, tyle krzywdy ludzkiej.
I w pewnym momencie, kiedy jest bardzo zniechęcony już, po co tu przyjechałem, ktoś jakby dotknął jego ramienia. Nie widzi nikogo, żadnego człowieka, który by go trzymał za ramię, nawet jego przyjaciel dał mu spokój. Ale zaczyna po raz pierwszy w swoim życiu odczuwać niezwykłe ciepło w swoim sercu, w swoim wnętrzu. Nie wie, co ma robić. Ale właśnie ten gest położonej ręki, jakby ciągle odczuwany, każe mu wyjść z tego kościoła. On wychodzi, a potem zmierza ku pewnemu człowiekowi. Stoi w świeckim stroju mężczyzna. Dlaczego do niego? Potem się okazało, kim był. Nie miał sutanny, nie był jako ksiądz, ale okazało się, że jest księdzem katolickim. Zaczyna się rozmowa. Po co ty przyszedłeś do mnie? Przecież mnie nie znasz. Ale w pewnym momencie on mówi, nie wiem, ktoś mnie prowadził do ciebie. Jeśli tak, to znaczy, że masz się wyspowiadać. Od razu, półtorej godziny spowiedź. My spowiadamy się krótko. Półtora godzinna spowiedź, która była wyznaniem win, grzechów, właściwie ukazaniem całej prawdy o sobie, z całego swojego życia, taka generalna spowiedź. A potem po otrzymaniu rozgrzeszenia przypomina sobie o tej karteczce, sięga kieszenią, ręką do kieszeni, wyciąga i czyta słowa świętego Pawła Apostoła. A mianowicie słowa, które mówią tak: trzeba, aby stary człowiek umarł i narodził się nowy. Zrozumiał, kto prowadził go do tego kapłana. Stary człowiek grzechu, przyzwyczajony do grzechu, umarł w nim. Narodził się człowiek wiary, człowiek chrześcijanin. Moi drodzy, a my dzisiaj w Ewangelii czytaliśmy, Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i przemienił się wobec nich. Co ta chwila mogła oznaczać właśnie dla uczniów Jezusa? Przecież znali Go dobrze. Patrzyli na Niego oblicze, widzieli, jakie wykonuje gesty, słyszeli barwę Jego głosu. I czy coś więcej jeszcze można się dowiedzieć o kimś? No właśnie, Pan Jezus teraz, przemieniając się wobec nich, ukazuje im swoje prawdziwe oblicze, oblicze Syna Bożego. Bo przecież głos Ojca, który się odzywa, mówi, to jest mój Syn umiłowany. I wreszcie to wezwanie, Jego słuchajcie. Piotrze, Jakubie, Janie, a dzisiaj moglibyśmy powiedzieć do każdego z nas po imieniu, Jego słuchajcie.
Moi drodzy, odeszli wtedy od tych ważnych spraw ziemskich, aby doświadczyć czegoś wyjątkowego, innej rzeczywistości. Doświadczyli jej dopiero właśnie w pełnym spotkaniu z Jezusem, którym odkrywają oblicze Boże. Jezusa nie z obrazka, ale prawdziwego. I moi drodzy, <clears throat> Pan Jezus jest właśnie tym, któremu zależy najbardziej na każdym z nas. Jest naszym przyjacielem. Czy jednak potrafimy Go przyjąć jako przyjaciela? Czy też może jako kogoś, kto przychodzi z kurtuazyjną wizytą do nas w sakramentach, albo my przychodzimy do Niego. Moi drodzy, wielu jest chrześcijan, którzy mówią wierzę, ale bardzo często nie znają Pana Jezusa do końca. Tymczasem Pan Jezus właśnie chce nam dzisiaj powiedzieć: nie lękaj się. Dobrze pamiętamy homilię Jana Pawła II, dziś świętego, na początku jego pontyfikatu, kiedy powiedział w swojej pierwszej homilii: nie lękajcie się, nie miejcie strachu, nie lękajcie się przyjąć Jezusa do swojego życia, do swoich domów, do swojego serca, do swoich zakładów pracy, do swoich ojczyzn. Nie bójcie się Go przyjąć. I właśnie dzisiaj to wyzwanie dla nas jest najważniejsze, byśmy nie lękali się tych wszystkich trudności, które napotykamy w swoim życiu, ale przede wszystkim potrafili przyjąć Jezusa, bo <clears throat> właściwie nasze życie ma być tylko i wyłącznie odpowiedzią na Bożą miłość, a odpowiedź ta jest właśnie bliskością z Jezusem. Amen.